Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku na temat modyfikacji Sony nie tylko. Dziś zajmiemy się jedną z ciekawych modyfikacji, zresztą to nie jest może modyfikacja, a funkcji, które dostaniemy w Jellybean dla tych telefonów Xperia 2012, oczywiście jak tutaj mówię o Xperia S, chociaż jak wiemy, Sony leci dalej w kulki, jeszcze nie wydała aktualizacji oficjalnej. Jednak czy część funkcjonalności z tego oprogramowania została przeniesiona na ICS, czyli na Ice Cream Sandwich, który tutaj teraz mamy w tych telefonach, a jest to tak zwany Task Manager łącznie ze Small Appsami, dlatego tutaj właśnie chciałbym do tego tutaj przejść. Oprócz tego tutaj możecie zobaczyć troszeczkę tutaj zmodyfikowane oprogramowanie, które też również znajdziemy dopiero w Jellybeanie, które jest, no powiedzmy sobie, przesuwane cały czas. Ten górny pasek, który się już pojawił w innych modelach marek, na przykład w Samsungu czy w innych modelach, od dawna nawet już w Kingebee, tutaj będziemy mieć dopiero w Jellybean, więc jest to praktycznie dwie generacje później, opóźniony powiedzmy refleks od Sony. Ale niektóre rzeczy nie pojawią się u innych producentów, tylko u nas będą powiedzmy sobie przetworzone. A o czym tutaj mówię? Oczywiście o Small Apps, czyli o tych małych aplikacjach, które się pojawiają na naszym pulpicie w każdym miejscu praktycznie. Oprócz tego dostajemy również zrewolucjonizowany praktycznie menadżer zadań, który może robić tu wiele zadań naraz. Tutaj mamy po prawej stronie, jak widzicie, mamy tutaj wszystkie aplikacje, które są aktualnie uruchomione. Je sobie możemy oczywiście usunąć, tak jak normalnie mamy tutaj w ICS-ie, czy tam w starszych wersjach, powiedzmy sobie szczerze. Natomiast to, co nam przykuło największą uwagę, jest ten dolny pasek. Na przykład Xperia J nie posiada tego dolnego paska, ma tylko ten pasek tutaj menadżera zadań. Może dlatego, że jest na przykład za mały ekran, czy coś w tym rodzaju, nie wiemy, co tam Sony wymyśliło. Jak ten mały pasek zadań możemy sobie również tutaj ulepszać. W sensie możemy dodać sobie więcej aplikacji. Tu mam taki plusik. On pozwala nam tutaj na dodanie drobnych aplikacji, tak to się nazywa. No, mamy z Play Store. Oczywiście, co ciekawe, jest tutaj kilka tych aplikacji, jest kilka płatnych, między innymi malutka aplikacja, która nam pozwala na wysłanie SMS-a praktycznie z każdego miejsca. I tutaj mamy zainstalowane drobne aplikacje. Na razie jest, powiedzmy sobie, tylko tyle, czyli kalkulator, minutnik, ma fajny, zajebisty wręcz widget od muzyki, mamy nagrywarkę, notatki oraz przeglądarkę, która też jest bardzo fajna, do której zaraz przejdziemy. Jak to w ogóle włączyć? No przede wszystkim wybierzmy sobie na przykład kalkulator. Chcemy sobie coś policzyć na szybko, klikamy na kalkulator. Pojawia nam się na takim tutaj w ogóle miejscu. Prosty kalkulator, możemy tutaj sobie jakieś tam robić operacje matematyczne, tutaj nam nic nie będzie przeszkadzało. Co ciekawe, zobaczcie uwagę tutaj, to się nam troszeczkę zrobi się przezroczyste i możemy dalej pracować na naszym tutaj telefonie. Możemy sobie wejść w menu, możemy sobie włączyć aplikację, możemy sobie na przykład, co by to w ogóle wejść takiego, co nie pobiera z internetu danych.
Możemy sobie na przykład wejść w aplikację filmy. Zwróćcie uwagę, że to cały czas jest w tle, to możemy cały czas używać, na przykład teraz w tym miejscu. Możemy sobie dalej coś tam obliczyć i powiedzmy sobie porobić inne rzeczy. To jest tak zwana właśnie ta malutka aplikacja. Dajmy na to, że teraz nie możemy, nie chcemy na przykład tego teraz korzystać. Przesuwamy, tutaj mam taki klawiszek strzałek. Tu możemy sobie oczywiście zamknąć, tu mamy klawiszek strzałek, przesuwamy to sobie na prawo. Zwróćcie uwagę, że zrobiła nam się taka ikonka malutka. Tu sobie możemy teraz robić cokolwiek. I to cały czas będzie. To nawet jeżeli sobie wyłączymy ten tutaj telefon, wyłączymy go sobie z powrotem, to ta aplikacja dalej będzie tutaj w tle, jak widzimy. Jeden wada jest taka, że możemy mieć tylko jedną aplikację włączoną naraz, czyli nie możemy sobie na przykład włączyć kalkulatory, na przykład notatek, po prostu jedna się aplikacja zamknie, ta, która była ostatnio używana. A jest to bardzo fajne. Zamykamy sobie, po prostu robimy sobie co chcemy, chcemy sobie na przykład coś tam policzyć, wyciągamy i dalej to przesuwamy. To oczywiście działa tylko z tej strony, z tej strony niestety nie możemy tego przesunąć. Niektóre widgety też pozwalają tutaj na zmianę rozmiaru. Dobra, ale to jest takie pomniejsze, to jest kalkulator. Chcemy sobie coś ciekawszego włączyć. Jedną z ciekawszych tutaj opcji są na pewno notatki. Wciskając tutaj, klikając notatki, pojawiają nam się tutaj takie właśnie fajne miniaturowe tutaj notatki. Stukniemy stworzono nową notatkę. Możemy sobie coś tutaj napisać oczywiście. To tu się nam się to zapisuje. Jeżeli chcemy, możemy to powiększyć, czyli możemy przejść do normalnych notatek, których mamy tutaj w telefonie. Natomiast jeżeli nie chcemy, to po prostu wchodzimy sobie tutaj w te drobne aplikacje, uruchamiamy i tu możemy sobie coś tam na szybko napisać. Każdą aplikację praktycznie możemy przesunąć sobie na prawy bok. Możemy ją sobie przesunąć na wyżej, czy ma być to niżej. Ważne, że jest tutaj to oczywiście w tle, tam w aktywne. To jak chcemy na przykład sobie włączyć jakąś aplikację, możemy sobie tutaj również to przesunąć, na przykład to chcemy wywalić, a to się nam dalej zostanie w tym miejscu. Bardzo fajna rzecz. Też warta uwagi, na przykład jeżeli coś tam zapisujemy sobie z internetu, jakąś wiadomość, numer telefonu, możemy tutaj sobie oczywiście to zapisać i z tym nie będzie problemu. To oczywiście zostaje zachowane, więc jeżeli to sobie zamkniemy i wybierzemy z powrotem, to te notatki zostaną oczywiście. Także to jest też jedna z ciekawszych rzeczy. Przyjrzyjmy się teraz jednego, który według mnie jest kapitalnym, fajnym sposobem na zarządzanie muzyką. Jest oczywiście widget muzyki, który sobie musicie pobrać ze sklepu Play. To jest normalny widget Walkmana. Zwróćcie uwagę, że możemy sobie wejść po prostu przez Walkmana. Zwróćcie uwagę, nie ma tutaj w ogóle przycisków. Nie ma tutaj w ogóle przycisków od Walkmana w tym oczywiście telefonie, więc musi nam zostać takie coś. Dajmy na to, że chcemy sobie włączyć muzykę najpierw normalnie. Czyli przejdziemy sobie tutaj do odtwarzacza muzycznego. Włączymy sobie go. I teraz tak, robimy coś tam przy telefonie i chcemy sobie zmienić muzykę. Nie musimy wchodzić w Walkmana, możemy w każdym miejscu przytrzymać sobie drobne aplikacje, kliknąć sobie tutaj na słuchawki i w tym miejscu mamy tutaj okładkę. Możemy sobie zmieniać muzykę oczywiście, co jest bardzo fajne, ale najlepsze to jest to, że możemy sobie głośność zmieniać.
Możemy wyciszyć, to oczywiście możemy sobie przesunąć, więc dajmy na to, że sobie wejdziemy w menadżer plików, coś tam na przykład pisze jakieś notatki, coś tak dalej, tak dalej. Chcemy sobie zmienić muzykę, wyciągamy po prostu tego z prawej strony. Zmieniamy sobie następny utwór. Przesuwamy go dalej, możemy sobie ściszyć, zwiększyć, bardzo fajne, bardzo mi się to podoba, na pewno mi się to bardzo przyda. Oczywiście czekam na oficjalną aktualizację, dlatego że ten ICS to nie jest to samo co Jellybean, ale to jest właśnie ta funkcjonalność, którą znajdziecie oczywiście w tej aktualizacji. Jest takie praktycznie przygotowanie do tych zmian, które zostaną wprowadzone. Ale co ciekawe, włączę sobie na razie Wi-Fi i pokażę Wam aplikację, która się nazywa Drobna Aplikacja od internetu. Tu jeszcze oczywiście mamy do nagrywania, to oczywiście możemy sobie kliknąć do nagrywania. Możemy sobie to przesunąć, będzie pokazywało się, w jakim tutaj aktualnie miejscu jesteśmy w trakcie nagrywania. To jest bardzo fajna rzecz. Ok, włączyliśmy sobie Wi-Fi, więc przejdziemy teraz do tego tutaj urządzenka, które się nazywa przeglądarka internetowa. Zwróćcie uwagę, tą przeglądarkę internetową możemy w każdym miejscu. Mamy również funkcjonalność do zmiany rozmiaru. To też jest bardzo fajną rzeczą. Tu mamy home screen, możemy to również udostępnić albo zapisać jako zakładkę i tak dalej, i tak dalej. Dajmy na to, że chcemy sobie poużywać YouTube'a. Na przykład chcemy sobie poużywać jakiejś muzyki, ale nie chcemy tego też zamykać, nie chcemy też tego, żeby po wyciszone odtwarzało, więc jest to jeden z lepszych sposobów. Dlatego wejdziemy sobie tutaj na youtube.com. Co ciekawe, tutaj mam takie coś jak opcje, które nam się pojawią tutaj na takim dolnym zielonym pasku, nie wiem, czy to widzicie. Klikając tutaj w te opcje, mam tutaj domyślne menu główne, czyli ta strona główna, no to także również akcelerację właśnie sprzętową, dzięki temu będziemy mogli oglądać właśnie filmiki na YouTubach i nie tylko. Mam tutaj właśnie jakieś tam powiedzmy menu i chcemy sobie coś otworzyć, więc wchodzimy na YouTube. Tutaj mamy wysokie rozdzielczości, dajemy play. I no dobra, słuchamy sobie muzyki z YouTube'a. Jak widzimy, otworza się bardzo ładnie. Dobra, chcę to sobie zamknąć. Przesuwamy sobie na prawą stronę i możemy robić cokolwiek innego, co nam się tylko żywnie podoba, a muzyka będzie cały czas odtwarzana w tle. Jak widzimy, jest to bardzo fajne. Możemy sobie to oczywiście również podglądać w każdej chwili, zobaczyć sobie coś tam innego, tak dalej. Oczywiście nie jest tutaj wspierane na kilka zakładek od razu, ale możemy sobie po prostu na to wyłączyć i nam będzie muzyka się dalej otwierała. Także jedna z bardzo fajnych rzeczy. Playlisty się również odtwarzają na YouTubie, także możemy praktycznie wszystko zrobić. Tutaj mamy również, widzicie, taki przycisk wstecz, czyli wstecz do poprzedniej strony. Naprawdę bardzo fajna, jedna z lepszych tutaj właśnie tych drobnych aplikacji, która się pojawiła w nowych smartfonach od Sony. Jest to bardzo fajna rzecz, mi się bardzo, bardzo podoba. Czekam oczywiście, jak już wspomniałem, na tą aktualizację oficjalną od Sony, żeby zobaczyć, może coś będzie jeszcze ciekawego. Tutaj również mamy jeszcze minutnik, wam mogę pokazać, w jakim czasie ma się łączyć, to też możemy sobie schować, też nam będzie się pokazywało.
Także jak wspomniałem, bardzo fajna rzecz, jak najbardziej mi się podoba i mam nadzieję, że wam się też również spodoba. Więc teraz wystarczy tylko czekać prawdopodobnie do połowy kwietnia, bo pewnie tak Sony dopiero wymyśli, żeby wypuścić aktualizację dla nas. A tym razem dziękuję wam za obejrzenie tych właśnie drobnych aplikacji na ten telefon i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!